Damy radę jeszcze dzisiaj pojeździć?
Oczywiście.
No trzeba!
Trzeba być dobrej myśli, nie wolno myśleć yy, źle. Trzeba myśleć pozytywnie, prawda?
No.
To było bardzo nieszczere.
Posuń dupę!
To mnie tak wykurwiło. Patrzę, kurwa, ogon wypierdolony do góry. Mówię, o ty chuju.
Czarny ładuje podjazd. Come on. Coś zrobił?
Wyjebało mnie, ale wykrzywił.
Do góry?
I patrzcie pan.
No, widzę. A jak ty to zrobiłeś? Zahamowałeś?
Nie, po prostu było za ślisko i nie złapało przyczepności.
A, dobra. Myślałem, że coś po...
No i klamka się wykurwiła kompletnie.
Jak to? A ma sprzęgło? Nie.
Ej, ale chujnia. Znaczy teoretycznie no mam, no bym musiał to trzymać cały czas. Mam teraz nie łamkę.
<laughs>
Ej, chujnia totalna jest teraz. Jest teraz lipa w chuj. Stary. Co możemy trzymać sprzedaż? A czy jest jakiś sklep? Co jest dzisiaj?
Środa.
Jest jakiś sklep otwarty? Ni chuj. Kurwa jebana.
To w tym tygodniu już Lipton zjazdy.
Czemu w tym tygodniu? Ja spróbuję jeszcze coś dzisiaj ogarnąć.
A gdzie kupisz?
I czemu to mi się wykrzywiło?
Ej, jutro w Zawierciu jest klamka. Może...
Ale chuj mnie jutro, ja chcę dzisiaj. O, naprostowałem.
No to już połamał klamkę sprzęgła.
Co ty gadasz?
Mój. No, no. Klamka mi padła. A klamka i tak była do wymiany.
Sto B P M jak Kizo, tylko bletki są na stole, a ten numer powinienem nagrać z szarym i pilonem. To jest joint i sport, każdy wie, o co kaman. Deadlift, bench
A masz kranik? Tak. Ale pójdę, może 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 proszę palić.
press, marihuana. To jest joint i sport, każdy wie, o co kaman. Bongo wieczorem, a kreatyna z rana.
Tak fajnie je widać.
Mikołaj, ojciec dzwoni.
A few moments later.
Kurwa, bo waszy trafi! Dawaj! Bacha, bacha, kurwa!
Znosiło mu go na samym, na samym końcu.
No.
Na samym końcu ci go znosiło.
No. Na końcu bieg.
No. Ale pamiętaj, że tu masz jeszcze korzeń, ty.
No.
Tu masz jeszcze korzeń.
Dobra, to chyba wjeżdżam prawo.
Dawaj, dawaj, dawaj! Brawo! To było ładne.
Co ty kurwa, to jest dla mnie za strome, już łapałem, zgubiłem tak i mi go du dusiło.
Słyszałem. Słyszeliśmy.
Już nie umiałem wjechać, ale byłem prawie.
Jakbyś mi kurwa wyjebał, to ja bym ci musiała wyjebać zęby.
A few moments later.
No to jakoś...
Czemu?
Ja mam gaźnik, nie. Błagam, nie. Mam kurwa dość.
Pozdrawiam mamę, tatę, rodzinkę, w tym Snopika. Kogoś pozdrawiasz?
Tak, nie gadam z policją.